Dzień dobry moi drodzy, właśnie się ubieram. Jest kolejny dzień października. Dzisiaj czuję się jeszcze lepiej, więc to chyba dobrze. Już raczej powinno tak... Mogę ubrać skarpetkę? Już powinno chyba tak zostać. I postanowiłam, że pójdziemy dzisiaj się przewietrzyć. <laughs> Pierwszy raz od niedzieli. I wiecie, to nawet nie chodzi o mnie, aczkolwiek mi też chyba świeże powietrze dobrze zrobi, ale o małą, no bo bez spaceru od 3 dni trochę słabo. Tak, ja jestem taką mamą, że raczej zawsze staram się, żeby Julianka była na zewnątrz w ciągu dnia. My na przykład w zeszłą zimę, słuchajcie, jak Julianka była malutka, no to nie było dnia, żebyśmy nie spędziły przynajmniej 1,5 godziny do 2, nawet w zimie na polu. Julianka dzisiaj wstała dość wcześnie, więc też wcześnie wychodzimy. Na zewnątrz jest jeszcze tak mokro się wydaje, ale patrzyłam, że jest ciepło, więc mimo wszystko ubieram się cieplutko. Na to włożę jeszcze kurtkę, może szalik. Juliankę też ciepło ubiorę i przejdziemy się, zrobimy takie kółeczko wózkiem, żebyśmy pooddychały świeżym powietrzem. Julianka już stała przy drzwiach, gotowa do wyjścia w takim wydaniu. <laughs> Nie, nie, bez rękawnik, myszko, <laughs> chyba nie wiesz. Jakąś kurteczkę może ubierzemy, co? Kukuk. Kukuk. <laughs> Jest Julianka. Kurteczkę ubierzemy, którą? Taką? Dobra, no to daj taką. I do tego potrzebujemy czego jeszcze, Julianka? Bucików? Daj buciki. Czapeczkę już tutaj ma mama. Daj buty. Te, pięknie. Drugi. Bardzo ładnie, dziękuję. Jestem już w domu, przebrałam się, założyłam ogrodniczki i powiem Wam szczerze, że ja jednak nie oszukam organizmu. Jestem chora. Ten spacer, mimo że bardzo w takim wolnym tempie, na spokojnie, to dużo mnie kosztował. Wróciłam tak zmęczona, a spacerowałyśmy dosłownie 20 minut, więc mój organizm ewidentnie wysyła znaki, że potrzebuje trochę odpoczynku. No ale mimo wszystko uważam, że świeże powietrze dobrze nam zrobiło. Julianka, słuchajcie, w ogóle jest taka kochana, bo przyszłyśmy przed chwilą do domu, zjadłyśmy śniadanie wspólnie. I to jest teraz taki fajny etap, że ja mogę z nią właściwie robić wszystkie takie prace domowe. Ona chętnie pomaga mi w praniu, w rozkładaniu prania, w rozpakowywaniu zmywarki, w odkurzaniu. Przed chwilką robiłyśmy taki ogólny porządek, podawałam jej rzeczy, które leżały na podłodze. I jak leżały jakieś papierki, mówiłam, żeby wyrzuciła do kosza, szła, wyrzucała, także jest mega słodkie. Jest taka bardzo pomocna i widać, że ją to cieszy, że jest zaangażowana po prostu w te rzeczy. Więc fajnie, na pewno jest to dla mnie duże, duże ułatwienie, no bo dla niej to jest powiedzmy zabawa, a dla mnie po prostu realizowanie tych czynności, które i tak muszę zrobić. Tutaj już w garnku gotuje się rosół dla małej. Zawsze robię taką większą porcję i później to zawsze staram się zamrozić. No bo to jest jednak takie ułatwienie po prostu w tej codzienności z dzieckiem. Pozbieraj wszystko tutaj ładnie, żebyśmy mogły schować te klocki tutaj, dobra?
Aha. Może być też tak. Czyli chcesz się tym bawić, tak? Mhm. No to nawlekamy. Pokazywałam Wam we wczorajszym vlogu tą zabawkę i Julianka naprawdę, no daj tutaj jakieś kółeczko, o. Julianka sobie naprawdę fajnie radzi, tylko ucieka jej to w drugą stronę. Musisz tak, Julianko, chwycić. O, tak. I teraz sobie, no, pomalutku, skup się pięknie. Mama. Mama. Julianka się też bardzo szybko, słuchajcie, zniechęca. Wczoraj fajnie sobie radziła. Czekaj, no to mama da, a ty tutaj musisz z tej strony chwycić. Poczekaj. No, trzymaj. Pięknie. Szybko się zniechęca i jak coś jej raz nie wyjdzie, to zawsze jest mama. <laughs> Teraz ty, trzymaj tutaj i trzymaj kółeczko i spróbuj sama. Pięknie! No i musisz trzymać. I pociągnij. Brawo! Ślicznie! Brawo, brawo! Julianka jest tak zdolna manualnie. My to już dawno zauważyliśmy. Ale no naprawdę super sobie radzi z tymi kółeczkami i z takimi ogólnie rzeczami, które wymagają właśnie większej precyzji. Serio uważam, że to jest fajna zabawka, także jeśli macie dzieci w podobnym wieku, to jest chyba w ogóle, nie wiem, od 1,5 roku albo od 2 lat, nie jestem pewna. Ja stwierdziłam, że Juliance spodoba się już teraz i miałam rację, więc daję znać, że coś takiego jest. I to są akurat drewniane klocki z tego Melissa and Doug, ale to widziałam z przeróżnych, przeróżnych firm, są też plastikowe, ale wydaje mi się, że te drewniane całkiem fajne. Moje samopoczucie dzisiaj jest bardzo, bardzo w kratkę. Aktualnie mam jakiś zjazd chyba. Rano było lepiej, a teraz jest kryzys jakiś przyszedł. Dobrze, że robię ten rosół, już nim tak właśnie pachnie i mam nadzieję, że mnie trochę postawi na nogi. Mam nadzieję, że będziecie ok z tym, że te vlogi będą teraz takie krótsze. Raczej nie jestem w stanie nagrywać, przynajmniej przez te najbliższe dni, tak mi się wydaje, dłuższych filmów po prostu w ciągu dnia. Nie będę w stanie ogarnąć tyle materiału, bo prawda jest taka, że każdą chwilę wykorzystuję na odpoczynek. W tym momencie Julianka właśnie spała 2 godziny, więc ładnie. No a ja nic nie nagrywałam, po prostu też się położyłam. Nie spałam, ale zrobiłam sobie ciepłą herbatę i chciałam się troszeczkę zregenerować. Zygmunt wróci z pracy za jakąś godzinę, ja dosłownie <laughs> odliczam, bo na chwilę chyba mu przekażę małą, jak coś zjemy i zakopię się w ciepłym łóżku. Mam naprawdę jakiś kryzys, także wczorajszy dzień i poprawa samopoczucia był trochę złudny. Co, kochanie?
Co, myszko? Co tak zaczepiasz? Chcesz, żeby mama się poszła z tobą bawić, prawda? No to chodź, daj rączkę. Gdzie idziemy? Do pokoiku? Czy tam? Aha, lala chcesz? Dobrze. Już wiadomo, o co chodzi. Wczoraj zapamiętała, że tańczyłyśmy <laughs> do muzyczki. Jest głośnik, tak? Już włączymy, lala. Ojejku, ty już naprawdę umiesz sama go włączać? Prawie że... Oj.
Hey, G and Blue, nice to see you. You know I need you.
I tutaj znowu, jako mama przekonuję się, że nie ma czegoś takiego jak gorsze samopoczucie, a przynajmniej nawet jeśli się źle czujesz, to musisz udawać, że jest jednak lepiej niż jest w rzeczywistości. Potańczyłyśmy, powygłupiałyśmy się i mnie to też, nie ukrywam, trochę rozruszało. Julianka jest już w takim fajnym wieku, że kuma te wszystkie zabawy i to jest naprawdę super widzieć ją taką uśmiechniętą, radosną i nawet to złe samopoczucie nie ma znaczenia, jak patrzysz później na taką uśmiechniętą małą buzię. No i po tych naszych tańcach ogarniałyśmy trochę spraw i poszłyśmy jeszcze do ogrodu pochodzić. Tym razem już nie brałam wózka, bo poranny spacer nie był najlepszym pomysłem, ale na nóżkach w ogrodzie jak najbardziej było ok. No i dzisiaj też było bardzo, bardzo ciepło, dlatego z tym większą ochotą wyszłyśmy. Juliance na pewno też dobrze zrobiło świeże powietrze po raz kolejny. I powiem Wam, że to jest wspaniałe patrzeć, jak ona się bawi z bąblem. Ich zabawa, pomijając to, że ona go ciągle też zaczepia i czasami, wiecie, pociągnie go za ucho, za ogon, oczywiście niespecjalnie, no ale nie odróżnia jeszcze tego, że coś go może boleć, no to pomijając to wszystko, cudownie się patrzy na ich wspólną zabawę. Julianka też chętnie rzuca mu jakąś piłeczką, patykiem. Naprawdę relacja pies-dziecko to jest jedna z piękniejszych relacji, jaką przyszło mi obserwować. A później jeszcze zrobiłyśmy szybkie porządki, postanowiłam w końcu umyć lustro i jak widzicie, równocześnie myłam, a Julianka od nowa je tutaj łapkami przecierała, także mycie go nie ma najmniejszego sensu, no ale czasami trzeba, tym bardziej, że chciałam zrobić kilka zdjęć na Vinted i było mi potrzebne.
Nice to see you. You know I need you to get around, oh yeah, to make a day.
Wyjęłam sobie kilka ubrań z szafy, bo chyba chcę sobie trochę poprzerabiać rzeczy, jakoś tak mnie naszło, dawno tego nie robiłam. I mam, słuchajcie, sweter, który dostałam od mojej mamy już chyba, nie wiem, z 10 lat temu może, serio. I to był jej sweter z młodości. Podejrzewam, że jak w nim chodziła, mogła być niewiele starsza ode mnie, może nawet w moim wieku była. No i fajnie, że go mam. To jest taka rzecz, której wiem, że nigdy nie chcę się pozbywać. Jest charakterystyczna dla takiej mody właśnie lat 80., 90.
Ale postanowiłam chyba go przerobić. No i się zastanawiam, czy go nie przerobić. Bo z jednej strony, jak go dostałam w takiej formie, no to fajnie, żeby taki został. A z drugiej strony jest to sweter, który do mnie nie pasuje, jeśli chodzi o krój. Właściwie mogę go nosić tylko do leginsów. Ja cię kręcę, nie wiem. I zastanawiam się, czy mama się na mnie nie obrazi, <laughs> że ja go przerobiłam. Ale już pewnie nawet zapomniała, że mi go dała, więc spokojnie. Kurczę, ja bym go tak szczerze ucięła. Zaraz wstanę i go przymierzę. Julianka, ty musisz zdecydować, bo ja bym ci go chciała kiedyś dać. Tak jak mi go dała mama. No właśnie. No i nie ustalisz nic, nie ustalisz. Ja go ubiorę i zobaczymy, jaki on jest długi. No i widzicie, on jest taki bez sensu. Niby ta długość nie jest jakaś taka najgorsza, ale on jest z tyłu trochę rozciągnięty. No wiecie, przeszedł dużo. <laughs> Więc zastanawiam się, czy go po prostu nie uciąć. Nie wiem jak jeszcze. I oczywiście nie do ogrodniczek, ale nawet tak zapięty pod samą górę mógłby fajnie wyglądać na przykład do takich czarnych spodni eleganckich z wyższym stanem. Wydaje mi się, że ja bym w nim wtedy chodziła, gdyby on był właśnie krótszy. No bo tak teraz niby spoko do leginsów, ale ja za bardzo tak nie chodzę, to nie jest mój styl. Ale dobra, to w takim razie zostawimy i pomyślę, ale chyba go obetnę. Przekażę go Juliance po prostu w takiej wersji zgodnie z czasami współczesnymi, <laughs> jak powinien wyglądać fajny sweter. A jak przekażę go jej za, nie wiem, 20 lat, czy wcześniej chcesz? 20 jest ok? 19. <laughs> No to ona sobie go przerobi znowu po swojemu. Ale bardzo chciałabym jej go kiedyś dać. Mam nadzieję, że przetrwa. Już, Awa, chcesz już teraz? Proszę, masz. To jest babci był. Mama. Mama jednak ma wziąć. Teraz mama sobie jeszcze może pochodzić, co? Mam tutaj jeszcze takie coś, co też chciałabym przerobić i też właściwie nie wiem jak. Jak macie jakiś pomysł, to możecie mi napisać. To jest taka długa polówka z Ralpha Laurena, którą kupiłam w second handzie. Musiałam się zastanowić, ale nie wiem zupełnie po co. <laughs> Kupiłam ją w second handzie za jakieś, nie wiem, śmieszne 2 złote czy 3 złote w dniu wyprzedaży. Jest w ogóle niezniszczona, jest w przepięknym kolorze takim baby blue. W ogóle żałuję, że tego nie przerobiłam w lato, bo ja to kupiłam na lato. Mamy październik, koniec października, przypominam. I tutaj też właśnie nie wiem, czy ja to powinnam skrócić, obciąć na taki cropped po prostu t-shirt. Chyba tak, tak teraz patrzę, bo on jest nie do użycia w takiej długości, jakiej jest. Nie wiem, kiedyś ja, słuchajcie, miałam taki zmysł do przerabiania ubrań, ale przez to, że tak dawno tego nie robiłam, ostatnio nawet myślałam sobie, że Tylko to jest takie, wiecie, taka abstrakcja, że pomyślałam, że Zygmunt mógłby mi przynieść maszynę do szycia ze strychu, bo mam już biurko, mogłabym sobie tutaj ją rozłożyć i szyć. Bardzo szybko sprowadziłam się na ziemię, <laughs> że przy Juliance nie ma takiej możliwości teraz. Ale przyznam Wam się szczerze, że jak Julianka będzie trochę starsza, to marzy mi się coś takiego, żebym faktycznie mogła sobie troszeczkę poszyć, bo pamiętam, że to lubiłam. Nie byłam jakaś świetna w tym szyciu, ale bardzo to lubiłam. No i tak teraz najprostszą rzecz, która przychodzi mi do głowy, to jest po prostu ucięcie tego t-shirtu, ale z tym właściwie mi się nie spieszy, no bo ja i tak w zimie raczej w tym nie pochodzę. A może w domu chociaż? Ale najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, i to zaraz Wam powiem, chcąc przerobić wszystkie te rzeczy, potrzebuję pomocy mamy. Tak? Nie ma jak mama, co? Ty masz swoją mamę, wiesz, że ja też mam swoją mamę? No, <laughs> mówię ci. <laughs> Ja nie potrafię, nie wychodzi mi to szyć ręcznie. Dlatego zawsze jak coś właśnie muszę skrócić, podwinąć, czy to zasłony, czy firanki, czy jakieś spodnie, ubrania, no to moja mama zawsze mi to robiła. Nie ukrywam, że ja tak te rzeczy sobie przygotowuję w tym tygodniu, bo jak nadarzy się okazja, jak wyzdrowieję i w końcu zobaczymy, to będę chyba prosiła o to. A ja wyjęłam, słuchajcie, tą książeczkę, którą kiedyś Wam pokazywałam, tylko że to oczywiście pod nadzorem. I kiedyś Wam już ją pokazywałam, kupiłam ją na Amazonie. Ciekawostka o tej książeczce jest taka, że ona później została z Amazonu wycofana, bo doszło do jakiegoś wypadku z udziałem dziecka chyba 2- albo 3-letniego. No i doszło do zadławienia elementem, dlatego właśnie mówię, że to tylko pod nadzorem tu przy mnie, czy tam przy Zygmuncie, przy babci i tak dalej, ale ogólnie no to bardzo fajna książeczka. Wiem, że takich jest dużo na rynku. Nie wiem jak z bezpieczeństwem tych innych, ale wydaje mi się, że te książki i tak są same w sobie takie raczej niebezpieczne dla takich maluszków.
Dzień dobry. Jak wiecie, wróciłem już do pracy i generalnie ja jestem tego zdania, że praca jest fajna, ale codziennie to bez sensu. Więc jeszcze się wdrażam do nowej, starej rzeczywistości. Rączka mnie dalej boli trochę i do tego jeszcze Kasia mnie zaraziła jakąś wstrętną chorobą. <clears throat> Znaczy może nie, że mnie zaraziła, ale czuję się taki trochę nie tego, bo nie jestem chory, ale po prostu taki, to może być też uczulenie po prostu na pracę. Takie typowe powiedziałbym uczulenie. Ale masz piękne okularki.
I co więcej, widać tutaj w kadrze poduszkę, na której trzymam nogi, jak jestem przy komputerze, bo aparat w tym momencie jest w misce zrobionej z orzecha włoskiego. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
Nice to see you. You know I need you. Just give me one more chance. Just give me one more chance. Just give me one more chance. Just give me one more chance.